Siemaneczko, z tej strony Grzesiek, zapraszam Cię na ten meczyk. To było coś niewiarygodnego, co gościu zrobił na końcu, to jest szok sam na trzech, rozjebał, wygrał meczyk, także pozdro dla Ciebie, zostaw subika i baw się dobrze. Elo! Jesteś mordo? Nie macie chyba, co? To chuj.
Ej, kurwa, co?
O, teraz jest.
Telefon gadałem.
A spoko, siemanko.
Siema, siema. WhatsApp?
Aj, mały śpi, mam chwilę czasu, to gram.
No elegancko, biorę czyli standard, nie?
No jasne. Standardowy standard. Kurwa, nie mogę broni złapać. To mi się zakręciło. Ktoś otwiera skrzynki, uważaj, mamy gości.
Chyba nasz.
Bo wróg się desantuje, to miej na uwadze.
Nie mamy już, chodźcie tutaj.
Co jest? W głowę tym rzutem dostał. Ja pierdolę, wezmę sobie kilosa, o. Ej, u nas, typ u nas.
Gdzie?
Kurwa, starczą, ale mnie zajebali. Będzie mnie podjeżdżał. Chuj ma tarczę. I on tu stoi, drugi podjeżdża na tym zrzucie tego. Amunicji.
Kurwa, źle wyszedłem.
Dobra, z tarczą śpi, ale nie mam ammo. Drugi jest też tutaj poniżej. A ja jeden bajo okna.
Dół.
Muszę z tego, jakieś kewy macie? Albo hajs na kewy?
Ja mam, no.
Felisik, daj sianko na kewy, co kupię. No, dziękuję. Kurwa.
Gdzie on jest, że to się bije?
Na dachu oni są we dwóch.
Na niebieskim. Leży.
Wyskoczył jeden.
Jak tam u ciebie?
Podłożył claymore. Ja ci oznaczam, ja z dronem latam. Dwóch tu, jeden okno. Wiesz co, olej ich, ja bym ich olał. Dostał po białym. Dawaj, olej ich tam, kurwa, nie ma sensu. Takie stanie w miejscu bez sensu, no nie? Helka nas podjeżdża w ogóle. Uważaj, żeby cię nie skosił z tego dachu tą helką. No i chuj ci w dupę, cwelu. Ej, podniesiecie mnie? Podniesiecie mnie? <laughs> Załatwiłem go na minę, bo tu była mina przy sklepie, nie? <laughs> Podleciał do mnie i bum, <laughs> 200 IQ. <laughs> Hey, give me money, bro. Give me money for plates. Give me money for plates.
Yeah.
Bro.
I buy a set.
Okay, thanks.
Yeah.
O kurwa, strzelają gdzieś tam.
Nie widzę. O, snajper.
No, no. Tam gdzieś oznaczyłem, czy gdzieś indziej?
No, gdzieś z tamtej strony.
Wziąłem sobie zestawik z kilo, no zobaczymy. Idziemy deko? Dołem?
Dobra.
Bro, come, come, come deko.
Ej, ej, oni są nad nami tak jakby. Gdzie oni kurwa są?
Nie wiem.
Dobra, jeden leży. Tutaj w ogóle Lodi leży, nie?
Oh, you're not up top.
Dał info. Podjeżdżam je.
Nie z góry czy gdzie?
Ta na dachu. Gdzie są? Na dole?
Niezły dach. To sam gościu jest.
No było, dwóch na dachu zabiłem, stary. I teraz on się wjebał na dach. Ja byłem dach, no ale to wiesz, gramy trójki, no nie?
Hello, mate.
Where is, where is?
No idea. Oh, it's next to me here.
Oh.
Tarapaty mam. Jeden po schodach wchodzi, uważaj tam.
One is resting up there.
I know, bro, I don't help you.
Top. Alright. Yeah, that's fine.
Kurwa, ale leją ty. Ale mam tarapaty. Riksie, ty tam? O kurwa. O chuj.
Dawaj do mnie.
No, to nie takie proste. <laughs> Dobra, jestem.
Patrz, ej.
<laughs> Co robimy? Skaczemy tu, ja tu skaczę.
Jest na mięcie, skaczę.
No nie mam snajpy, stary. Ja mam kilosa tylko. Tam jest. Powalony.
Dron namierzył.
Ta, mnie też. I ten kurwa dron. Teraz pytanie. Skąd? O, fajne mamy tutaj. U mnie w budynku jest gościu. Dwóch. Jeden po niebieskim mocno. Jednego zabiłem. Jeden... O, przebiegł tutaj, przybiegł tutaj. Tam do ten pokój, o. Zajebiście, takiego covera mieć to jest git. Jeszcze jeden chyba podjeżdża. Jest tu, tu, tu jest, tu jest.
Biegnie, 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 biegnie.
Zajebiście. Ale ja już się nie zrespię. Chyba, co? Czy nie? Czy się zrespię? 11 osób zostało, no. Ryzyk fizyk, jolo?
Did that.
Nie wiem.
Może ten cel jest nad tobą. Widziałeś, stary, na prison był u góry. No, dziękuję. Tylko przeżyj, proszę. Proszę przeżyj. No, gdzie moje bronie? Nie ma moich broni? Mam 10, mam 13. Uważajcie, ten cel jest nad nami, tak jakby. Kurwa, tam budynek tamten u góry na dachu. I plecy macie, lotnik. Szkoda, że go nie zabiliście. Aj. Bro, in this, please. <laughs> On you, on you, on you, bro, on you. My job. Shop, shop.
Jak?
Sam na trzech. Go, go, go up, go up, bro. Wygra to czy nie?
Where the fuck's he gone?
Pierdolony perk, nie?
Come on.
Wow.
Nice, bro. Plate, plate, plate.
Take back, take back. You hit him.
Up, up, up.
Right, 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 yeah, he's there.
Yeah, it's here.
Follow him, follow me. Yo! Yo!
<laughs>
Come on, bro!
Yeah, bro, good job, good job.
Yeah.
You are a crazy guy. <laughs>
GG, man.
GG, GG, hey.
<laughs>
To jest teammate, nie? No, zajebiście. Zostaw suba. Pozdro.